Mela uderzyła się tylko w plaster. Gdzie jest wyraz na?
To całe.
Tutaj mi pokaż. Bardzo ładnie.
Nie ma.
Rower jest cały. Mogą jechać dalej. Na końcu ścieżki spaceruje instruktor szkoły jazdy. Tylko czasem nie wjedź w instruktora, śmieje się babcia.
Uwaga na słup.
Gdzie jest wyraz babcia?
Tutaj.
Pokaż jeszcze raz. Dobrze.
Mama.
Mela też się śmieje. Instruktor jest przecież bardzo daleko. A teraz wyraz jest mi pokaż. Wyraz jest mi teraz pokaż. Na, jest, babcia, za.
Jest.
Super.